Ogólnie zasady wyglądają w następujący sposób, że mamy trzech sędziów, którzy oceniają sam bój. Bój wygląda tak, że są trzy komendy: start, zawodnik opuszcza sztangę, przytrzymuje na klatce piersiowej, jest komenda góra, podnosi, wyciska sztangę i komenda stojak, odkładamy sztangę. Oczywiście mamy kategorie wiekowe, kategorie wagowe. No i oczywiście w każdej klasyfikacji kto podniesie największy ciężar. Do tego zmierzamy, aby wycisnąć jak największy ciężar w górę.
Mamy kalkulator Wilksa, mam nadzieję, że jest najbardziej taki uczciwy dla zawodników. No tak nam się wydaje przynajmniej.
Tak, ogólnie na takich poważnych zawodach zazwyczaj jest to ciężar, się liczy ciężar. Z racji tego, że my chcemy troszkę też uprościć tą regułę, żeby przede wszystkim był fan dla tych zawodników, wielu zawodników startuje pierwszy raz, więc chcemy troszeczkę te zawody uprościć dla nich, żeby były przyjemniejsze i wiadomo, no pierwszy start, pierwsze koty za płoty, żeby się oswoić z tym dyscypliną, a jak widać frekwencja nas troszkę zaskoczyła. Cieszy nas to, bardzo jest dużo młodych zawodników, czyli dyscyplina się rozwija, no jest potencjał.
Co mnie zaskakuje, ja zawsze myślałem, że z naszego województwa tylko przyjadą, a jednak patrzę, z Wrocławia przyjeżdżają, z Konina,
Tak, tak. Z różnych miast po prostu, także idzie to weter, no to też jest chyba taki plus też dla nas, no tak jakby taka forma raczej renoma, dokładnie, że zawodnicy chcą przyjeżdżać z różnych okolic, z różnych zakątków Polski i zawsze jest taki bardzo pozytywny feedback, mówią, że naprawdę fajnie się tu wraca, no jest miła taka atmosfera, no umówmy się, staramy się, żeby wszystko dokładnie i rodzinnie i tak, na tym nam zależy.
z różnych miast. Renoma taka fajna, no renoma, no, tych zawodów. Wszystko w formie zabawy, dokładnie, no. Integracji zabawy i tylko o to tutaj nam zależy, no.
No. Bo część nagród zasponsorowało nam Seven Nutrition, bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.
Ale ogólnie, w ogóle jeżeli chodzi o tą dyscyplinę, wspiera nas miasto, MOSiR, jest wiele firm, które też nas tutaj właśnie wspierają.
To
No i tak, oczywiście.
przede wszystkim klubowicze nas wspierają, bo też nam pomogli to wszystko zrobić.
I ludzie, no to jest tak wiadomo, no ludzie tworzą klimat, ludzie chcą, ludzie się bawią, ludzie tak naprawdę wszyscy tworzymy tak jakby to środowisko i bardzo nas cieszy, że się to rozwija, nie?
To.